Witajcie, drodzy kochani. Ja, jako że jest sezon grypowy, wiele osób mi tutaj dzwoni i mówi o swoich chorobach, które mają w Polsce i różnych infekcjach i tak dalej, jako że jest taki sezon właśnie grypowy. Także zdecydowałem się na, żeby Wam, drodzy kochani, pomóc na pewne takie sprawy, nie tylko ze wzmocnieniem systemu odpornościowego, ale również takie praktycznie, praktyczne mantry, żeby uregulować sobie planety, żeby nie mieć chorób. Dwa, na to, żeby wzmocnić system odpornościowy, następna mantra będzie. I trzy, mantra na oczyszczenie warzyw, żeby po prostu nie mieć problemu z, z tą chemią, która jest we warzywach. A więc tak, zacznę może od mantry pierwszej, powtórzę ją kilka, kilkakrotnie, byście y, mogli uregulować swoje planety i nie mieć żadnych chorób, które was nawiedzają. Mantrę będę mówił powoli, kilkakrotnie, żebyście mogli sobie y, przyswoić, y, słysząc tą mantrę. Om loka samsta sukhino bhavantu. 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 Taką mantrę przynajmniej trzeba powtórzyć sto osiem razy, bo to jest właśnie taka liczba specjalna, liczba sto osiem, żeby właśnie uregulować swoje planety i nie mieć tych częstych chorób. Następna mantra to jest mantra właśnie z Indii również. Ona jest na wzmocnienie systemu odpornościowego i każdy ją może intonować, czy to kobieta, czy mężczyzna, czy ktokolwiek. Nieważne z jakiego kraju jest, możecie sobie ją przyswoić i po prostu ją wykorzystać po to, by wzmocnić was, wasz system odpornościowy. A będę intonował ją kilkakrotnie, żebyście mogli sobie ją przyswoić również. Om Hrim Namo Loye Savasa Hunam. Jeszcze raz. Om Hrim Namo Loye Savasa Hunam. Om Hrim Namo Loye Savasa Hunam. Om Hrim Namo Loye Savasa Human. Om Hrim Namo Loye Savasa Hunam. I tą mantrę trzeba intonować przynajmniej sto osiem razy, żeby ona miała odpowiedni efekt leczniczy, czyli efekt wzmacniający naszego systemu odpornościowego. Także, drodzy kochani, to jest mantra na wzmocnienie systemu odpornościowego i polecam ją właśnie w tym czasie, kiedy szaleją różnorakiego rodzaju choroby, różnego rodzaju bakterie i tak dalej.
Następną mantrą jest mantra oczyszczająca na warzywa. Ona była kiedyś dawno w moich filmikach, ale powtórzę jeszcze raz, byście po prostu mieli dojście do mantry, którą się powtarza jeden raz, tylko jeden raz przed spożyciem danego pokarmu, żeby go po prostu oczyścić z wszelkiego rodzaju e, niepożądanych substancji, jak również niepożądanych energii, bo również są i takie. Są i energie w różnych produktach żywnościowych, jak również są różnego rodzaju substancje, a więc tak. Dodam, że tą mantrę się powtarza tylko jeden raz i ona brzmi następująco. Ban yo bai, bandari yo bayakal, kaya kade mahefat agde apasisi jai. Ban yo bai, bandari yo bayakal, kaya kade mahefat agde apasisi jai. Jeszcze raz powtórzę, ostatni raz. Ban yo bai, bandari yo bayakal, kaya kade mahefat agde apasisi jai. I to jest mantra, którą się intonuje przed spożyciem danego pokarmu, by ten pokarm był dla nas dobry, dla naszych komórek, dla naszego ciała. I to właśnie jest ta mantra, którą tutaj wymieniłem, którą trzeba właśnie intonować przed spożyciem każdego posiłku. I to by było mniej więcej na tyle. Ja jeszcze od siebie zaproponuję aronit mineralny bardzo zdrowy, odpromiennik ten właśnie ten duży, ten nowy Superhuman, który stosuje się, by się chronić przed radiacją elektromagnetyczną, jak również od żył wodnych, kładąc go płasko pod spaniem, pod materacem, pod łóżkiem, pod poduszką, jak wy chcecie, by chronić się przed radiacją od żył wodnych, jak również radiacji elektromagne- smogu elektromagnetycznego. Tak jest zrobione, że również chroni nas przed tym smogiem elektromagnetycznym od komputera, telefonu komórkowego, od wszelkiego rodzaju urządzeń elektronicznych. Także jeszcze raz go polecam dla wszystkich. Od siebie się żegnam tutaj z Wysp Kanaryjskich. Pozdrawiam Was serdecznie i do widzenia.